A co w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj będzie luksusowo, bo dzisiaj zabieram Was w podróż do Luksemburga. Luksemburg kojarzy się z luksusem. Samo to słowo Luksemburg brzmi bogato. A do tego ogromne PKB, raj podatkowy, mekka bankierów, no i jedno z państw założycieli Unii Europejskiej. A to brzmi prestiżowo. A prestiżowo to znaczy bogato i drogo. Luksemburskie luksusowe tramwaje. Są takie miejsca, w które ludzie marzą, żeby pojechać. Miejsca mistyczne, magiczne, tajemnicze, tak emocjonalnie jakoś z nami związane, jak na przykład Machu Picchu w Peru, albo Himalaje, albo Paryż ze swoją wieżą Eiffla, czy do niedawna z katedrą Notre Dame. I kiedy pojedzie się w to miejsce, to napływają te wszystkie pozytywne emocje, wzruszenie, człowiek czuje się spełniony. Ale coś wam powiem. Tutaj tak nie jest. Tutaj nie mam tego uczucia. Zapytacie więc na pewno, to po co tu jesteś? Dlaczego przyjechałaś do Luksemburga? Widzicie, jak dobrze was znam? A odpowiedź jest banalna. Przez przypadek. Zawsze jak gdzieś jadę, nieważne czy na długo, czy krótko, czy przypadkiem, czy jest to podróż długo planowana, to staram się ten czas na miejscu wykorzystać możliwie jak najlepiej. I tak zapisałam sobie kilka punktów do zobaczenia w Luksemburgu i chętnie bym wam to opowiedziała, ale jest straszny hałas, bo idzie jakaś orkiestra. Zobaczmy, co się dzieje. No cóż, nie było to zbyt widowiskowe, chyba że ktoś jest ogromnym fanem orkiestr dętych. No ja nie jestem. Chciałabym wam opowiedzieć o tych punktach, które sobie zaznaczyłam do zobaczenia w Luksemburgu, więc wrócę na moją ekstra miejscówkę, usadowię się i powiem wam, co mam dzisiaj w planie. No, powiedzmy, że jest prawie tak jak było. Punkt pierwszy, spacer Starym Miastem. Punkt drugi.
Pałac Wielkich Książąt. Punkt trzeci, Kazamaty, czwarty, spacer murami Cytadeli, piąty, Katedra Notre Dame, tak, jest to taka katedra, szósty, Muzeum Sztuki Nowoczesnej i siódmy, Filharmonia.
Za mną niezwykłe miejsce, katedra Notre Dame, ale nie w Paryżu, w Luksemburgu. Myśleliście, że tylko Paryż ma katedrę o takiej nazwie? No to niespodzianka. Luksemburg też taką ma. W sumie, kto bogatemu zabroni?
Tak naprawdę to mam niewiele czasu, bo tylko 24 godziny. Na szczęście wszystkie ciekawostki są tutaj skoncentrowane w centrum. I szczerze wam powiem, że ratuje mi to 4 litery, bo zapomniałam zapasowych baterii, więc muszę teraz wracać do hotelu. Vloger roku. Mówią, że jak się nie ma w głowie, to się ma w nogach. Tak naprawdę problem jest w tym, że za często zmieniam torby i baterie zostały w innej torbie po prostu. Dobra, pora wymienić. Okej, to robię kolejne podejście do wyjścia do miasta. Tym razem się już nie poddam. Mam 3 zapasowe baterie, mam wodę w plecaku, pieniądze. Będę łazić do wieczora, choćby nie wiem co.
You're up in the sky, I'll carry you home. Home.
Tego miejsca nie było na mojej liście, ale jest warte komentarza.
Soon, my friend,
To cmentarz wojskowy żołnierzy amerykańskich.
the ones you left behind.
Symetria i matematyczna precyzja białych krzyży jako wspomnienie chaosu i nieracjonalności wojny.
And I'll sing for you all the way home.
Mijam te krzyże, z których każdy ma wyryty stopień wojskowy, imię i nazwisko żołnierza, który oddał życie podczas II wojny światowej w bitwie o Ardeny. Ale ja nie widzę krzyży, tylko wpół urwane myśli, przerwane gwałtownie tak daleko od domu. Widzę krewnego, który nigdy nie doczeka się powrotu swojego syna, ojca, męża czy też brata.
It's in the air that I breathe, oh, it's in the trees. It shivers down my spine.
To również marzenia, których ktoś nie zdążył spełnić, słowa, których nie zdążył wypowiedzieć i życie, którego nie zdążył przeżyć. Zastanawiam się, czy przy kolejnej próbie wyciągniemy wnioski z historii, by już nigdy więcej nie pojawiały się nowe, białe krzyże na zielonych łąkach.
And there she stands, just like before, but she doesn't look the same.
Powiem wam taką ciekawostkę, ludzie tu mało się uśmiechają. Jak zapewne wiecie, Luksemburg jest księstwem rządzonym przez księcia i ten książę rezyduje właśnie tutaj. Muszę przyznać, że ten budynek jest bardzo ładny. Szczerze powiem, że nie wiem dlaczego zakładałam, że będzie inaczej, ale tak jakoś myślałam, że to będzie zwykły budynek, a jest naprawdę okazały. Przy okazji powiem wam taką ciekawostkę o tej panującej rodzinie książęcej, bo wyobraźcie sobie, że nie izolują się oni tak jak na przykład rodzina brytyjska. Księcia i jego rodzinę można spotkać normalnie na ulicy, w sklepach, w filharmonii, więc mam taki mały pomysł, że skoro mam trochę więcej czasu, to sobie posiedzę tutaj trochę i zobaczę, może wyjdą na przykład na lunch. Fajnie byłoby mieć autograf księcia, co? Albo zdjęcie, tak, selfie na Instagram z księciem. No nie mam dziś szczęścia, przynajmniej jeśli chodzi o księcia, ale może coś ciekawego zobaczę, znajdę w kazamatach, więc idę teraz do kazamatów, kazamat, jakkolwiek się to odmienia. Może znajdę tam jakiś skarb. Mapa Google znowu mnie oszukała i zupełnie przez przypadek znalazłam się w miejscu, którego nie planowałam. Ale nie żałuję, to jest chyba jeden z najlepszych parków miejskich, jakie widziałam w życiu. Wygląda jak las, ptaki śpiewają jak oszalałe, są tutaj skały, potoczki. Jest naprawdę pięknie. No i co? I zamiast zwiedzać, zamiast szukać tych miejsc z mojej listy, o których wam mówiłam, to ja siedzę tutaj i słucham sobie śpiewu ptaków. I tak moje myśli wracają trochę do tego Edynburga, w którym niedawno byłam, gdzie również tak niedaleko miasta są skałki. No i zazdroszczę tym ludziom, że mają takie nieziemskie widoki i mogą mieć tak bliski kontakt z naturą w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Wiecie co, ja mówiłam wcześniej, że ten Luksemburg nie był nigdy na mojej liście miast i państw do zobaczenia i powiem wam, że się wstydzę. Wstydzę się ogromnie. Zobaczcie, co tutaj jest, jak to wygląda.
Fakt, że jeżeli jeździmy sami, bez przewodnika, to czasem umykają nam jakieś mega ciekawe rzeczy albo fajne historie, które tylko przewodnik może nam opowiedzieć, albo na przykład jakiś taki kontekst historyczny miejsca, w którym się znajdujemy. Ale ja sobie bardzo cenię to w takich właśnie samotnych podróżach, samodzielnych podróżach, że to ja dyktuję czas, jaki chcę poświęcić na dane miejsce. I tak jak teraz trafiłam tutaj na tą niezwykłą panoramę, to jest notabene jeden z tych punktów, które miałam sobie zaznaczone w moim notesiku. No jest tu naprawdę pięknie i myślę, że gdybym była z wycieczką, o ile wycieczka by mnie tutaj przeprowadziła, to pewnie przelecielibyśmy punkt widokowy, cyk, cyk, zdjęcia i do widzenia. A tak to, tak w zasadzie ja już bym tu mogła siedzieć do końca dnia. To jest tak pięknie. To są w ogóle skały, wyobrażacie to sobie? Kochani, jeśli miałabym wam rekomendować jakieś jedno miejsce, które musicie zobaczyć w Luksemburgu, to jest to, na 100% to. Napiszę wam tutaj, jak to miejsce się nazywa. Tłumaczy się je również po polsku jako najpiękniejszy balkon Europy i zgadzam się w tym w 100%. Tu jest fenomenalnie. I wiecie co? Teraz, kiedy mówię o bogactwie i luksusie w kontekście Luksemburga, to widzę to zupełnie inaczej. Nie przez pryzmat finansowy, ale przez pryzmat tych przepięknych zasobów naturalnych, które tutaj są, tych przepięknych widoków, tej przepięknej natury, tych śpiewających ptaków, otoczenia skał, wzgórz. To jest naprawdę wielkie bogactwo i wielki luksus. Całe szczęście, że zamontowali tu takie SOS-y w razie gdyby komuś coś się stało albo zabłądził, bo powiem wam, że nie mam żadnej mapki, jestem wewnątrz tych kazamatów i tak łażę góra, dół, dół, góra, dół, góra, dół i już straciłam rachubę, gdzie tak naprawdę się znajduję. No nic, kolejne schody do góry zobaczymy, może mnie wyprowadzą do wyjścia. Mam nadzieję, bo powoli już dostaję klaustrofobii. Udało się. Na szczęście te schody wyprowadziły mnie na górę. Jest pięknie i jasno i powiem wam, że ja nie czuję się dobrze w takich podziemiach jednak. Najlepiej jest mi na powierzchni.
Kazamaty zaliczone. Zeszło mi na to trochę więcej czasu niż bym chciała. Musiałam zapłacić za wstęp 7 euro i uważam, że nie warto. Oczywiście jak ktoś bardzo lubi tunele, w których nie ma nic poza tym, że są tunele i pajęczyny, to może i fajnie, bo tych tuneli jest dużo, można się tam trochę pokręcić, ale jak dla mnie, no ja zdecydowanie lepiej się czuję na powierzchni z dużą ilością przestrzeni, bo w takich małych, ciasnych tunelach dostaję trochę klaustrofobii. Więc jak dla mnie atrakcja możliwa do pominięcia. Ale niezłe jest to, że te kazamaty zostały wybudowane i służyły miastu przez bardzo długi czas. Dzięki temu miasto długo utrzymywało niezależność. Oparło się atakom Francuzów w XVIII wieku. Ludzie chronili się tutaj w czasie II wojny światowej. No i nie dziwię się, bo ciężko jest zbombardować skały. A no i zapomniałam wam powiedzieć, co teraz. Teraz idę do Mudamu, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej i do Filharmonii. To znaczy chcę zobaczyć te budynki z zewnątrz, a są one, zaraz wam pokażę gdzie. Czeka mnie 30-minutowy spacerek do nich. Tak. Wiecie co, tak sobie idę, rozglądam się na boki i zobaczyłam fajną rzecz. Tam, tutaj w tym miejscu dokładnie jest winda panoramiczna, która może mnie zabrać na dół z fajnym widokiem. Czytałam o tym i chcę to przeżyć. <laughs> Nie żeby to było moje marzenie, ale no skoro tu jestem, to chyba fajnie, nie? Przejechać się taką panoramiczną windą. Muzeum może poczekać. Widoki są ważniejsze. Przynajmniej dla mnie. No i jest mój panoramiczny tunel, ale mam jakieś dziwne wrażenie, że nie będzie tak intymnie, jak sobie to wymarzyłam, bo widzę, że rzesze ludzi idą, żeby skorzystać z tego miejsca, zjechać sobie windą. Zobaczymy, mam nadzieję, że dopcham się chociaż do okna, żeby mieć jakiś ten panoramiczny widok. Było super, ale ciut za krótko. Nim zdążyłam cokolwiek zrobić, nagrać, zorientować się w ogóle, że jedziemy, to już byliśmy na dole. Strasznie szybko jeżdżą te windy. No nic, to kolejna atrakcja odhaczona. Bardzo się cieszę. Jak się uda, to w drugą stronę po zwiedzaniu muzeum i filharmonii też tutaj przyjdę, żeby sobie z kolei wjechać tą windą.
Już to jest creepy. <laughs> Nigdy nie myślałam, że droga na mapie oznaczona jako parczek to będzie taki dziki las, który, by the way, o tej godzinie, czyli trochę po 19, już jest całkiem ciemny. Musiałam bardzo mocno podbić ISO, żeby było widać w ogóle moją twarz. Trochę się boję łazić po lesie sama. A wiecie, to tam różnie bywa, nie? A wyobraźnię mam bardzo rozbudowaną. Muszę zerknąć, czy dobrze idę. Oczywiście, jak to zwykle bywa, w takich miejscach nawigacja nie działa. No bo po co? Trafiłam do jakiegoś fortu, ale są ludzie, więc jestem bezpieczna. Już chyba niedaleko. Wiecie co? Jest jeszcze jeden taki problem. Cały dzień jak chodzę po tym mieście, to tak jakoś zapomniałam, żeby się nawodnić. Strasznie mi się pić chce. Oczywiście pewnie się znajdzie ktoś, zawsze ktoś się znajduje, kto mówi, nie nosisz ze sobą wody? Nie chciałbym z tobą chodzić, jak ty się tak nie zabezpieczasz. No cóż, jakieś kolejne tunele i kazamaty, ja już mam na dzisiaj serdecznie dosyć. Na szczęście ten tunel był krótki. Jedno, czego żałuję, to to, że nie mogę wam przekazać w swoim filmie zapachu. Jest tutaj taki specyficzny zapach stęchlizny, taki jak w starej piwnicy. Myślę, że to dodatkowo nadaje takiego niepowtarzalnego charakteru miejscu. Fajnie tu jest. Wspaniała przygoda. To, że jest tu pięknie, już wam mówiłam. To, że miasto to mnie zaskoczyło, też już powiedziałam. To, że jestem mega <laughs> zmęczona, to tego chyba jeszcze nie mówiłam. No i to muzeum, do którego się wybierałam, jest za mną, ale jest już niestety zamknięte. Plan był taki, że wejdę sobie do środka i napiję się kawy, bo ponoć jest tam pięknie usytuowana kawiarnia. No niestety dzisiaj nie będzie mi dane się o tym przekonać, ale może jeszcze kiedyś, kto wie.
Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie miała dla Was ciekawostki, a dzisiejszą ciekawostką jest to, że to Muzeum Sztuki zostało zaprojektowane przez tego samego pana, który projektował piramidę w Luwrze. Tada! Wiecie, film bez ciekawostki filmem straconym. Nie wiem, czy jeszcze coś <laughs> będę dzisiaj do Was mówić, czy będę miała siłę. Pokażę Wam na pewno jeszcze kilka obrazków tutaj z mojego spaceru. I na wszelki wypadek żegnam się z Wami. Dziękuję, że ze mną byliście. Dziękuję za wspólne zwiedzanie Luksemburga. Jeżeli podobał Wam się film, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Subskrybujcie, jeżeli chcecie dołączyć do grona fanów słoni i nie przegapić żadnego filmu. Zapraszam Was serdecznie. Jestem otwarta na nowe przyjaźnie. A tymczasem borem lasem. Do zobaczenia. Pa! Jeszcze nie wyłączajcie! Na najwyższy szczyt Luksemburga można wjechać samochodem. Jest on dokładnie tutaj. Tak więc mój kolejny szczyt do korony Europy zdobyty. A ja tym samym kończę już moją wizytę w Luksemburgu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!